Dzień dobry, witam serdecznie. Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy w zeszłym tygodniu. To było tutaj mniej więcej w tym miejscu. Mieliśmy podejście, kolejny retest linii trendu i oczywiście później wszystko już koniec tygodnia było pod dyktando danych. Agresywne zejście, podwójny dołek i, i, mocne zej- i mocne podejście, tak? Także jak popatrzymy sobie na wykres dzienny, no to widzimy, że tak naprawdę dane związane z Europejskim Bankiem Centralnym najpierw dały nam tutaj wybicie ceny, następnie tutaj mamy to z zeszłego tygodnia, tak? Czyli bardzo <laughs> łatwo rozpoznać dni czy, czy świece, w których były podawane dane, w których były interwencje banków centralnych. I, no i widzimy, że tak naprawdę tutaj to euro jest troszeczkę sztucznie zawyżane, tak? Czyli znaczy troszeczkę sztucznie podnoszona jest jego wartość, czyli rynki spadały, pierwsze dane, podciągnięcie do góry, rynki spadają, kolejne dane, podciągnięcie do góry. Tak naprawdę no, trzeba było tutaj popatrzeć teraz, w jaki sposób te tutaj dane mogą mieć wpływ na kolejne zachowania ceny. Ja osobiście aktualnie dzisiaj w ogóle nie gram na euro i, i w tym tygodniu tutaj poczekam jeszcze na narysowanie jakichś dodatkowych, e, dodatkowych e, świec po to, żeby wiedzieć, jak ta cena reaguje, ponieważ na daną chwilę po prostu jestem ślepy, rynek jest mało techniczny, więc, e, więc po prostu sobie odpuszczam. E, mam otwarte pozycje na funcie, na sprzedaż od piątku i dzisiaj dołożyłem jeszcze, także tutaj na funcie akurat zarabiam, aczkolwiek na euro po prostu na razie omijam szerokim łukiem. No ale gdybyśmy mieli tutaj cokolwiek zgadywać, no to wracając na niższe ramy czasowe, godzinowy wykres, no to widzimy, że jesteśmy na ważnej linii trendu, ponieważ ta linia trendu tutaj nam dużo razy cena się odbijała od niej, respektowała tą linię trendu. Nawet po wybiciu mieliśmy retesty i teraz mamy kolejne wybicie, kolejny retest i możliwe, że będziemy mieć jeszcze jeden retest. Także to jest jakiś punkt zaczepienia, oczywiście, ta linia trendu, więc jeżeli tutaj nam cena teraz będzie chciała odbijać, no to to jest jakiś tam potencjał ruchu wzrostowego, jeżeli wybije, no to, to wtedy tutaj można grać na, na krótko. Ja osobiście czekam, nawet krótkoterminowo czekam na wybicie szczytu bądź tych dołków i to dla mnie będzie jakieś tam potwierdzenie, w którą stronę ta cena może iść. Jestem bardzo ślepy, to znaczy, że rynek jest mało techniczny i, i po prostu nie wiem, co będzie w najbliższej przyszłości, więc po prostu spokojnie sobie czekam, aż cena mi dorysowuje kolejne świece i wtedy będę troszeczkę więcej wiedział.
Także na daną chwilę czekam na wybicia i ewentualnie one mi potwierdzą tutaj yy, kontynuację jakichś ruchów, czyli jeżeli teraz się obroni te tutaj wsparcie cenowe i ta linia trendu, no to jest duże prawdopodobieństwo jakiegoś tutaj odbicia ceny. Yy, jeżeli zejdziemy niżej, no to będziemy grali na krótko, znaczy to ewentualnie będę szukał jakichś setupów na krótko, natomiast, yy, natomiast no w międzyczasie tutaj raczej, raczej będzie ciężko. Wybicie tych szczytów to jest możliwość jakichś większych wzrostów, tak jak to mieliśmy wcześniej, pokazywałem, tak, czyli tutaj w tym miejscu po interwencji i możliwe, że teraz coś takiego też będzie. Ewentualnie cena będzie chciała to całkowicie tutaj zanegować te wzrosty i w dół. Po prostu nie wiem. I w tym tygodniu prawdopodobnie na euro tutaj nie zrobię żadnego zagrania i przeczekam tą sytuację, więc za dużo nie mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o euro-dolar w tym tygodniu. Także e, po prostu cierpliwość jest najważniejsza na Forexie, także lepiej poczekać e, i wiedzieć, co się dzieje na wykresie z dużym prawdopodobieństwem, niż po prostu strzelać na chybił trafił. E, także to tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i być może za, za tydzień będziemy wiedzieć troszeczkę więcej.